Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj zagramy sobie daily. Zagramy sobie to daily, które widziałem też u Rybka. Mi się bardzo spodobało. Teoretycznie wiem, co się stało, jakie są itemy. Ale wierzcie mi, że po pierwsze już troszkę ich nie pamiętam, jakie były. <laughs> Po drugie, i tak tego nie wykorzystam w dobry sposób. Więc... <laughs> A chciałem sobie szybko nagrać odcinek, bo za chwilę muszę już kończyć. Więc dlatego bym chciał sobie skończyć już ten odcinek. No, tak szybko. I nie mam nic nagranego. I jestem właśnie po pierwszym streamie z Assassin's Creed Mirage. Mam nadzieję, że wam się bardzo spodobał. I raczej sądzę, że będzie więcej, bo mi się bardzo gra spodobała i chciałem wejść na streamach. Tu się może wszystko wydarzyć właśnie w tym momencie z tym bossem, więc <laughs> tutaj nie ma co przesądzać jeszcze, że to, co widziałem, to <laughs> wszystko może się stać. I tyle mogę powiedzieć. Dobra, idziemy dalej. Nie pamiętam, czy coś było dobrego w Heartstormie. Sprawdźmy. Okej, nic ciekawego. No to oczywiście też rumiki są. I dosłownie zrobiłem to samo, co <laughs> zrobił Rybek. <laughs> Ja jego naprawdę nie, ja nie pamiętam wszystkich. O, i teraz użyję tego, bo to będzie gówno i właśnie to... <laughs> Dosłownie to jest identyczny seed. <laughs> Dobra, idziemy dalej. No i bardzo mi się podobało streamowanie. Idziemy dalej i dzisiaj coś odwaliło na dzisiejszej informatyce. <laughs> To przecież to jest jakaś masakra. Otóż, proszę Państwa, dzisiaj było tak, że wczoraj jadę na wycieczkę, nie? W tam listopadzie. Będę musiał na zapas odcinki ponagrywać. I dobra, nie no. Dobre daily, no świetne. Boże. A mody odpalę, ZW. Powiem wam, że mogłem się tego spodziewać, że tak to się skończy. No i się tak to skończyło. Co byśmy tu odblokować?
Jest coś tu dobrego? Jak daleko dochodzimy? O nie, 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 to za daleko. Chciałem takie szybkie podejście na coś. Suicide Kingsy tu. Do Isaaca to też daleko. Curse? A nie, to też będzie długie chyba. O, ale tu trzeba się pobawić, a mi się nie chce. Czy to będzie krótkie? A, to krótkie, ale trzeba myśleć. A ja bym chciał nie myśleć. Highbrow. Dobra, zagrajmy to podejście. No i okazało się, że główna atrakcja, jaką było wyjście do Warner Bros. W Londynie, została odwołana przez to, że nie zarejestrowali biletów. Firma Index nie zarejestrowała biletów. W dupie to mam, że podałem właśnie jej nazwę. Specjalnie to zrobiłem. Po prostu ręce mi opadły, jak to usłyszałem. I myślałem, że no, szczerze mówiąc, mnie to tak bardzo jakoś nie obchodziło. Ale się troszeczkę nastawiłem. Pójdę, o, zobaczę coś tam z Harrym Potterem i tak dalej z Warner Bros. No to wiesz, no to każdy by chyba się nastawił w jakiś sposób. No i okazało się, że to są bajki, my tego nie dostaniemy. No i po prostu się delikatnie zdenerwowałem. I pan wreszcie zapamiętał moje imię. To też jest w ogóle niesamowite, że pan <laughs> zapamiętał moje imię. A, to jest akurat słabe, że na bossów niektórych to nie działa. W szczególności na takich. Dobra. No i po prostu mi było po prostu najzwyczajniej w świecie było mi przykro z tego powodu. <laughs> Jezus Maria, mam 5 tearsy już na pierwszym piętrze. I dużo zdrowia. No i potem okazało się, że udało nam się bingo pierwsze dokonać. Okej. Znowu przez przypadek straciłem nazwisko mojego <laughs> nauczyciela. Przepraszam was bardzo. No i powiem wam, że pierwszy raz udało nam się zrobić bingo. Bingo, które wam już mówiłem wcześniej. I... O, dostaję obrażenia, świetne. No i było bardzo śmiesznie. Akurat tak nam wyszło. I mieliśmy... O, to jest jeszcze ciekawe. Otóż mamy informatykę podzieloną na grupy, jak chyba większość Polski ma informatykę na grupy podzielone klasowo.
No i my uciekliśmy i to tak bardzo mocno w drugiej grupie. Tak już 6 lekcji jesteśmy do przodu z nimi, bo nauczyciela nie było przez dłuższy czas i znaczy nie chodził na ich lekcje, w sensie go nie było dużo razy jak kiedy oni mieli lekcje, a nie kiedy my. I my uciekliśmy chyba z 8 lekcji i dostaliśmy dzisiaj zastępstwo, nie? I zamiast angielskiego mieliśmy łączenie z drugą grupą, nie? No i tak troszeczkę to było takie dziwne, bo wydaje mi się, że jak jesteśmy tak daleko, uciekliśmy już innym z materiałem, to tak nie powinno być, nie? Tak mi się delikatnie zdaje. No i <clears throat> okazało się, że poszliśmy z tym do naszego wychowawcy. Powiedziała nam, że załatwi. Okazało nam się, powiedziała nam najpierw załatwiłam, po czym powiedziała nam jednak nie załatwiłam. No i się skończyło na tym, że mieliśmy 4 informatyki, czego ja po 3 się zwolniłem, bo powiedziałem nie, <laughs> nie chce mi się. Mam już dość. I poszedłem do domu. <laughs> Więc taki był dzisiejszy dzień, taki dość szalony. Dlatego ja chcę już iść spać. Już jest 11:39, jestem po streamie. Może nie świeżutko, ale jestem po streamie. Niedawno się skończył. A Soki jeszcze nie oglądałem, bo nie miałem kiedy. No i wreszcie chcę ją skończyć, bo to przykre. Bo dosłownie mi zostało jakieś 20 minut do końca. Czy ja mogę nie otrzymać obrażeń? No i to jest... Po prostu chciałem już kończyć. I powiem wam, że jak nie oglądaliście, to zapraszam do oglądania, jak macie Disney Plus. I zapraszam was na odcinki z Assassin's Creed Mirage. Bardzo mi się spodobała ta gierka. Macie zapis, tylko nie wiem, czemu nie ma zapisu z czatu. To jest dziwne, nie wiem, czy on się potem pojawi, czy nie, ale na razie go nie ma. Jest 11:50 w nocy. Więc może jak już oglądacie, to jest. Ale ciekawie się to robiło. Tak jakby więcej osób jeszcze było, to by było ciekawe. Nie powiem, że nie. Bo z jedną osobą pisałem i to dosłownie moją znajomą. <laughs> Także no, także tak to się skończyło. Ale i tak się śmiesznie bawię. Jeszcze, no, to tak, taka historyjka. I znowu Flooded Caves się trafiły.
No, umieramy. Taki mój komentarz, nie wiem jak komentować, bo już jestem delikatnie zmęczony, w szczególności po streamie. Chciałem nagrać to wcześniej, ale jak mówię, nie miałem czasu. Plus jeszcze masz sprawdzian z angielskiego jutro. Czyli kiedy wy to oglądacie, już miałem. Co to za karta? Hierofant. Okej. Powiem wam. Okej. <laughs> Powiem wam, ciekawie. Szkoda, że podejście takie krótkie jest. No ale bardzo nie chciałem pełnoprawnego podejścia dzisiaj robić, bo po prostu nie mam na niego siły. I wiem, żebyście się po prostu źle przy nim bawili. Chciałem właśnie to daily zagrać, ale umarłem. <laughs> Dlatego się skończyło na tym, że robimy sobie challenge. A czemu nie? I tak to będzie krótkie. Mi najbardziej na czasie zależy, żeby to takie do 30 minut się zmieścić. Nawet się zmieszczę mniej. Zaraz się okaże, bo już praktycznie kończę. No i po prostu, bo nie mam siły. Mam nadzieję, że zrozumiecie to. Ja po prostu też daily chcę prowadzić. Bo tak teoretycznie to daily jest prowadzone od 15 sierpnia. Tylko że YouTube nie działał i mi nie wstawił odcinka, kiedy powinien. <laughs> To było przykre w sumie. O, ale tak teoretycznie to daily jest cały czas. Od 15 sierpnia. 15 sierpnia nie było, tylko dlatego, że było święto. No. Idziemy dalej. Więc praktycznie od początku mam daily, tylko święta nie mam. A nie wiem, czy 1 listopada zrobię coś. Nie wiem, zobaczymy. Raczej tak, raczej 1 listopada będzie, bo mam czas, żeby to nagrać, więc zobaczymy, zobaczymy. No 1 listopada to jest takie najbliższe święto jakieś. No, nic nie ma. No tak. Patrzę umysłem, nic nie ma. Patrzę umysłem, by the way. Ale to akurat fajne itemki się trafiły, nie? Jakby się tak trafiły. Okej. <laughs> Troszeczkę nie wiedziałem, jak tego uniknąć. Jakby się takie itemki trafiły na zwykłym podejściu, ale to wczorajsze to też było świetne. No, wczorajsze to było cudowne. Tylko szkoda, że mi się nie udało Delirium zabić, ani Mega Szatana. Ale i tak było cudowne, jak nie widzieliście, to polecam sobie zobaczyć, bo po prostu to jakaś piękne to było. No, bardzo mi się przyjemnie to podejście grało. Takie dla odchillowania.
No to idziemy dalej. Co tutaj? Do sklepu bym chciał iść, no bo dużo pieniędzy już mam. Ten mój komentarz teraz, jak jestem taki zmęczony, to nie będzie należał do najciekawszych. Nie wiedziałem, że w ogóle skup może dropnąć moich, tak by the way. Mam Battle of Fields? No tak. Nie potrzebuję. Idziemy dalej. A może za niedługo będą też streamy z Isaaca, tylko nie w niedzielę, bo większość z was to i tak pójdzie do rybka. Dlatego to <laughs> nie ma sensu, żeby w niedzielę robić. Ale może w sobotę jakiegoś streamka z Isaaczka by zrobić. Nie wiem. Na razie to bym chciał Assassin's Creed Mirage przejść, bo kupiłem tą grę, bo chciałem sobie przejść, bo to jest moja pierwsza gra w ogóle, jaką kupiłem na premierę. Więc w sumie to jest taka bardzo fajna gra, bo od jakiegoś dłuższego czasu już chodzi mi po głowie Assassin's Creed. Ograłem Valhalla, bardzo mi się spodobała, przeszedłem ją całą. <laughs> Więc o, dostałem tylko Shot Downa z tego. Dobra, idziemy dalej. No i następną grą, jaką tak mam na oku, no to jest Wiedźmin 4, żeby kupić na premierę. Jeszcze mam dużo gier nieogranych, jakie bym chciał ograć, jakim jest na przykład Dark Soulsy. Dark Soulsy to bym w ogóle na streama mógł grać, bo Dark Soulsy to są takie gry, które by się nadawały na streama. Chcielibyście coś takiego oglądać? Dark Soulsów? Bo w sumie bym grał. Tylko najpierw bym musiał kupić. Myślałem, że pierwszy Secret Room tu będzie. Ale nie ma. No ale super ciężkie to podejście nie jest, bo dostaliśmy bardzo, bardzo dobre itemy. Plus latanie, plus... No bo akurat strzał spektralnych nie ma. To akurat jest smutne. A nawet nie, bo przecież to i tak nie jest potrzebne jakoś bardzo. Tu mamy sklepik. O, Orange Upik jeszcze. Orange Up się przyda, bo taki malutki był. To on jest... Czym on jest przestraszony? Czy Abaddon robi, że jest przestraszony? Czy mi się zdaje? Ale zdrowia to jestem nieśmiertelny. Znaczy wczoraj to powiedziałem i <laughs> jednak byłem. No ale dzisiaj raczej nie, bo idziemy tylko do matki. Ale tak naprawdę to mi się wydaje, że to mnie zabiło przez to podejście, bo miałem takie dobre podejście, że mnie zabiło. Ja się sam zabiłem. Nie mega szatan mi się wydaje. To mega szatan to mało mi zrobił. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, może jestem w błędzie. Jak tak, to poprawcie mnie w komentarzach.
O, ja wszystkie tam czytam komentarze, więc jeśli coś macie do powiedzenia, to nawet jak o pierwszej w nocy napiszcie komentarz, to ja najprawdopodobniej za jakieś kilkanaście minut wam odpiszę, bo ja o takich porach to ja nie śpię. <laughs> Więc... I poza tym jestem na YouTubie, więc jak powiadomienie mi się pojawi, no to... Aha, świetnie, dzięki gro, że akurat teraz dostaję trinket, którym mogę odblokować Losa, ale niestety nie mogę odblokować Losa, bo jestem na challenge'u. Kocham tą grę komputerową. No, idę kupę użyć, bo mi się nie chce. Teraz lasery chyba. To jest jeden z gorszych bossów. Tak go nie lubię bardzo, bo nie wiem, co się po nim spodziewać. Się nie wiem. Te lasery są dziwne. Nie wiedziałem, gdzie tu mogę stanąć. Ale to i tak jest takie dobre deals, takie dobre wszystko mam, że na S się pójdzie. Jezus Maria, kto jeszcze mówi na S się? Jezus Maria, ale cringe teraz walnąłem. Ja jestem zmęczony, okej? To widać. I słychać chyba też. No ale powiem wam, że już bym poszedł spać, nie? <laughs> Dlatego dobrze, że nagrywałem te odcinki po szkole, bo wtedy byłem zmęczony szkołą, ale nie byłem zmęczony życiem. <laughs> Chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Aerowalk. A daj kill off. Raczej matka nie ma ze mną szans, nie? Nawet Hash by nie miał ze mną szans w tym momencie. Takie mam złudne wrażenie. Nie wiem, co by się musiało stać, żeby mnie matka mogła zabić w tym momencie. Dobra. Aerowalk. Bijemy cię z killofa. Jest takie... A jeszcze jak Amdrausi do tego dodać, to <laughs> byłoby ciekawie. O, 18 minut. Powiem wam. Ciekawie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Wiem, że krótkie, wiem. Wiem, że krótkie, ale po prostu chcę, żeby było daily, a po prostu już nie mam siły. Mogłem to wcześniej nagrać. Mea culpa. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że obiady przynajmniej zjedliście. Spaliłem z tym daily. Mam nadzieję, że i wybaczycie. Do następnego. Na razie i cześć.